Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Na początku chciałem wspomnieć, na 3000 subskrypcji konkurs. Zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. I na 3000 też odkopiemy kapsułę czasu. Jest ona zakopana tam na rogu przy tym drzewie. Tutaj. Więc lecimy po 3000 i działamy z konkursem. No i co? Dzisiaj kolejny dzień. Miałem suszyć siano, ale niestety, jak nie wiem czy widać, zaczęło padać. Dziś pochmurnie. I nie wiem, czy czasem nie słychać tego, jak po liściach deszcz leje. Chyba słychać. No, rozpadało się. I dobrze, że wczoraj tamtego siana nie roztrzepywałem z wałów, bo na wałach jak sobie będzie leżało, to tam przez ten dzień, dwa nic nie będzie. Bo to jeszcze świeże było, więc to sobie przeleży przez ten dzień, dwa. Bo od jutra już ma być znowu ciepło, znowu upały, więc jutro będzie można suszyć. No i co? Owce, jak widzicie, stoją, niektóre leżą, odpoczywają. Kolejna sprawa. Zostały przegonione na tą kwaterę tutaj. Nie ma za zbyt trawy dobrej, bo te upały były. Wypaliło większość trawy. A na tamtej kwaterze już praktycznie nic nie ma do wygryzania. Jedynie te kępy suchej trawy, to będę musiał dzisiaj jeszcze albo jutro <clears throat> wziąć wykaszarkę, żyłkę założyć, skosić to i zgrabać, i tamta kwatera będzie odpoczywać na razie, a tutaj niech sobie wypasają to, co na razie jest. Teraz leje, więc może ta trawa się opuści lepsza, a na razie muszą sobie tutaj posiedzieć na tym kawałku, na tej kwaterze. No i co tu jeszcze? Na sprzedaż mam barana. Może ktoś z Was mieszka niedaleko, chciałby kupić, to tutaj baranek obok Beni, czyli obok tej owcy. Tutaj ten baranek jest na sprzedaż. Jest to muminek.
Tak on wygląda. Ładny baranek. Bo ja muszę sprzedać, bo już zaczynają owce chyba ruje dostawać. A zakupiłem barana Berbedosa tego tutaj, więc on będzie na rozpłodnika. No a tamtego sprzedam, bo tu są jego siostry. Frytka i nie Basia, tylko Małgosia. No i matka jego, Benia. Więc on musi być sprzedany. Jeżeli ktoś by chciał kupić, to dajcie znać, jeżeli ktoś tu jest z okolicy. Tylko żeby to było pewne, bo tak jakby ktoś ino pisał, jakby sobie jaja ktoś robił, więc takiego czegoś nie potrzebuję, bo ja to chcę, żeby to było pewne. Więc jeżeli ktoś chce, to piszcie, cena 350 zł za baranka. No i co? Tak to wygląda mniej więcej tutaj. Ostatnia sztuka ze stada do sprzedania właśnie to jest ten baranek, a reszta już zostaje do przyszłego roku, do przyszłego sezonu. Czyli 5 owiec, 3 dorosłe i dwie te młode sztuki, co leżą tu na środku, i baran. Gucio, on zostanie na 2 sezony do zakotów. Po nim młode zostaną sprzedane, a chyba że będą owieczki, to zostawię sobie, a zawiozę je do innego barana, a Gucio na kolejny sezon jeszcze zostanie. Przynajmniej mam takie plany, ale wiecie, te plany zawsze mogą się zmienić. No ale mniej więcej tak sobie to zaplanowałem. No. Dobra, to jeszcze pójdziemy zaraz do kur. Zobaczymy, co tam u nich. A jak na razie to tak to mniej więcej wygląda. Owce sobie siedzą przy deszczu. Pod drzewo się schowały, więc nie leje na nie. Mają tam wiatkę, ale się jeszcze nie przyzwyczaiły do niej, bo od wiosny siedziały na tamtej kwaterze. Tu nie były wpuszczane, więc jeszcze za bardzo nie wiedzą, że można się tam schować przed deszczem. Ale one to sobie obczają, jak zacznie na niej mocniej padać, to się schowają tam. Będą wiedziały, że tam sucho, nie leje, to sobie tam wejdą. No, więc tak to wygląda. Dobra, to widzimy się tam jeszcze u kur.
Jestem jeszcze w polu, miałem przedtem, że pójdę do kur, ale teraz dosyć ładna pogoda się robi, więc przyszedłem do pola z wykaszarką. Założyłem tarczę, nie tarczę, tylko tarczę ściągłem. Założyłem głowicę z żyłką. No i co? Wykoszę tutaj z grubsza te takie kępy trawy. To już całość przelecę dokładnie i powinna fajnie się trawa opuszczać po wykoszeniu. Popadało, bo popadało tak delikatnie, nic nie znać nawet po ziemi. Zobaczcie, kopnie się pod spód, to trochę delikatnie, no wilgotne, a tak to sucho. No więc to ino z wierzchu tak polało. Jutro jak zbiorę siano, to już później sobie może lać aż do drugiego pokosu siana tam koło rzeki, jak będzie w ogóle. No. Dobra, to ja zabieram się za koszenie. I dobra, wykoszone. Wygląda to według mnie teraz 100 razy lepiej. Te jasne, co tutaj jest, to nie jest wypalone. Tylko teraz słonko świeci, tak wygląda. No. I teraz łąka sobie może na spokojnie odrastać. Byle polało dość dobrze, to wtedy trawa się powinna fajnie ruszyć. A jak nie poleje, no to będzie mizernie. No ale co zrobić? No. Dosyć fajnie to teraz tu wygląda. Ma to ręce i nogi teraz, więc jest git. Możecie sobie porównać tam z poprzedniej części filmiku, jak to wyglądało i jak to wygląda teraz. No. Dobra, to widzimy się jeszcze teraz już u kur. Idziemy do kur zobaczyć, co u nich. Dostały trawy jakieś pół godziny temu. Zobaczymy, jak sobie z nią radzą. Czy wydziobały. No. No, jak widać, trawa leży. Dostały cały kosz. No i widzę, że już większość wyjadły. Została resztka. Tak jak tu widać, sama taka większa pozostawała, resztę wszystko ładnie wydziobały. O, kurczęta ładnie się ustawiły. Ładnie rosną, odpukać, niemalowane.
Tak wyglądają. Dwa białe, dwa czarne. Jednego z tych czarnych kogutka sobie zostawię. I zobaczymy, co z tych białych będzie. Czy będą koguty, czy będą kurki. Zobaczymy. Jak kurki, to zostaną, a jak koguty, to rosół. No, więc tak to wygląda. Widzę, że im muszę wody przynieść, więc zaraz skiknę. No i co tu więcej u nich? Po tym żwirze, co przywiozłem, już praktycznie nic nie widać, tylko większe kamyki, no i tu bardziej jest tego, a tak to wszystko rozgrzebały dookoła. Będę raczej musiał więcej przywieźć, żeby to się błoto nie zrobiło znowu i żebym zaś tego nie zgrabał i do betonu, bo to by było bez sensu. Więc więcej trzeba będzie tego żwiru przywieźć. To trzeba będzie z grubsza tą trawę wygrzebać stąd i dopiero przywieźć, żeby to nie zasypać, bo to będzie gniło od spodu. No i będzie błoto się robiło. Też zapach będzie nieprzyjemny. Będzie waliło. Co, u sąsiada na razie już prawie od tygodnia kury nie są. Czekam, aż tam trawa odrośnie. Strasznie kiepsko, wypala tu, nic nie leje. Tak jak widać, trawa nie odrasta. No ale co zrobić? Gdzieniegdzie widzę, takie zielonkowate się robi, więc chociaż tyle. Niech odrośnie. No i jak będzie trochę większa, to się tam wpuści kury. No. Tutaj ostatnio też obornik wyrzucałem od kur, więc też czysto mają. Tak, za 2 tygodnie znowu będę wywalał, to się im tu znowu naścieli świeżej słomy. No, dobra, to na dziś tyle w odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Cześć.